Witam, kochani. Dlaczego na ziemi nie było prawdziwej miłości? Bo zaprzedaliśmy nasze serce. Będę mówił ja. Ja jako miłość <clears throat> zaprzedałem serce. Do czego zaprzedałem te serce? Do iluzji. Czym jest iluzja? Fałszywym światem. Czym jest świat? Świat to życie. Świat to prawda. <clears throat> Oddaliśmy swoje serce do imitacji, do złudzeń. Zacznę od początku. Kiedy pojawiłem się w tym świecie i przyjąłem ślub jako miłość, tym samym oddałem swoje serce do iluzji, do złudzeń, bo <clears throat> zaprzysięgając siebie, swoją miłość na ołtarzu demona Jehowy, demona śmierci, demona wojny, oddawałem swoją miłość, swoje kreacje, oddałem dla takiego świata. I dlatego jest tak ważne to głębokie oprzytomnienie, że tę miłość przywracam sobie, że rozpuszczam fałszywą miłość, mi, <laughs> uczucie złudne, które naprawdę było iluzją, moim opętaniem, i ja oddałem to dla fałszywego świata. W ten sposób tej projekcji nadałem moc, materialną moc jako Bóg, jako potężna <laughs> twórcza świadomość. Dlatego jest tak <laughs> ważne z tego wyjść. Przytoczę <laughs> tutaj fakt. Kiedy <laughs> byłem na tym etapie świadomości, gdzie dałem się zaciągnąć, a naprawdę sam zaciągnąłem kobietę ludzką do świątyni śmierci, poświęcając tak, oddając tak swoją miłość demonowi ciemności, panu cierpień, oddając tak swoje dzieci. Dlatego teraz dosłownie przywracam godność partnerce ziemskiej, <clears throat> tak zwanej żonie, i prawdziwie uwalniam <laughs> ją i wszystkie partnerki z tego poślubienia. Tym samym uwalniam dzieci, bo je jednak skrzywdziłem. Przyszłe dzieci oddałem demonowi ciemności, panu piekieł, żądnemu krwi, zazdrosnemu demonowi, okrutnemu ojcu potopów. I przyklękłem przed pedofilem, homoseksualistą, aby on, aby jemu, jego pieczy, jego ręce powierzyć moje szczęście. I <clears throat> z tej paranoi się oczyszczam. Dlatego powracam prawdziwie w sobie, przywracam prawdziwe poczucie Syna Światła, że jestem tym Synem. Oczyszczam siebie. Przyjąłem taką klątwę. <laughs> Ktoś powiedział, a ja to zaaprobowałem. Zaaprobowałem iluzję, bo przyjąłem takie słowa jako prawdę. Ktoś powiedział tak: nie sztuką, Grzegorzu, jest założyć kawałek obrączki, kawałek złota na siebie, ale sztuką jest wytrwać. Kochani, miłość to nie poligon, to nie szkoła przetrwania, a ja przyjąłem to jako prawdę. I jak mogłem spełnić się prawdziwie, kiedy ja przyjąłem już od zarania przysięgę jako zaprzeczenie i przetrwanie. Nie mogło nastąpić spełnienie, dlatego <laughs> dziękuję sobie, że w którymś momencie zdecydowałem podążać dalej. Ale wróćmy raz jeszcze <laughs> do tego momentu, kiedy swoją duszę, w cudzysłowie, swego ducha oddałem śmierci. <clears throat> Kapłan śmierci celebrujący to wydarzenie powiedział słowa nieprzypadkowo pomyłkowe, nie ma pomyłek. Czy bierzesz tę oto kobietę za męża?
Ja zaprzeczyłem, że biorę za żonę. Hmm. Czy na pewno to była żona? <clears throat> Czy na pewno tam było szczęście? Czy na pewno były tam wibracje kobiety? Czy w ten sposób jednak nie zaaprobowałem męskości w kobiecie, córki tatusia? Czy nie zamknąłem w ten sposób jednak jej świadomości i szansy na prawdziwe spełnienie? Żona to nie kumpel, nie przyjaciel, może nim być. To nie partner w biznesie, którym tak jednak potraktowałem jako rodzaj biznesu, dorabiania się, wspólnego kroczenia, walczenia. Nie jest dziwne, jak swoje partnerstwo powierzyłem na ołtarzu demona wojny, demona Izraela, demona fałszu. <clears throat> Tak, yy, padło tam kolejna pomyłka, a już wiemy, że pomyłek nie ma. Tam <laughs> zamiast imię poślubionej partnerki kobiety pomyłkowo powiedziano imię inne. Czy te imię to imię prawdziwej kobiety, prawdziwej mojej partnerki? Ja bym to rozpuścił. To symbolika, którą demony mi tu pokazały jako naukę, bo to ja decyduję, jaką kobietę tworzę. To ja spotykam kobietę i decyduję w pełni o całym wyborze. Dlatego jest tak ważne, że kiedy dalej kroczyłem, ale jednak świat śmierci podawał mi kolejne złudzenia. I spotykam oto teraz jakoby boginię piękną, rezolutną, uduchowioną, nie jedzącą mięsa, skrzywdzoną przez mężczyznę, która mówi ci już na wstępie, że no, nie jesteś w moim typie, ale jestem z tobą z jedynego powodu. Jestem dla przemiany.
To jednak nie pomogło mi w oprzytomnieniu, bo nie zauważyłem, że tak przedstawia się demon, tak przedstawia się wąż w kobiecie, abym ja zaprobował fałsz, abym demon mi pokazał, że już ugrzązłem, że magia seksualna nimfomanki, nimfomańska, złudnego partnerstwa, że już mnie opętała. I <clears throat> tak nie wychodziłem, trwałem w iluzji, trwaliśmy i taką wibrację utrwalałem. Dlatego jest tak ważne to wszystko oczyścić, bo jednak w pewnym sensie kobiecie ziemskiej nie dawałem szansy wyjścia. Dlatego ona krzyczała. Kobieta w tej wibracji krzyczała, jak jeszcze mam ci to zagrać, aby zrozumieć. <laughs> Dlatego dziwiłem się doświadczeniom, jak po <laughs> pięknie spędzonej nocy ukochana twoja partnerka przykładowo ci mówi: słuchaj, wybrałam nowego partnera. Jeszcze nie wiem, czy będzie to przykładowo Kamil, czy może Rafał. No, Rafał ma więcej pieniędzy, ma dom, samochód. Może to będzie Rafał. Chciałbym, chciałabym, <clears throat> chciałbym, powiedziałem, abyś to pobłogosławił. Inaczej zaaprobował. Ja powiedziałem słowa, że kocham twój wybór, że go aprobuję i życzę ci prawdziwego spełnienia. Ale ja jednak nadal pozostawałem w ciemności, bo zaaprobowałem złudzenia. Zaaprobowałem fałsz zamiast miłości. Przecież głośno słyszałem, że to nie jest żadna miłość, że demon w kobiecie rozważa <laughs> cały wianuszek mężczyzn, dosłownie wymienia ich jako wężyca, jako swoje ofiary, a ja naiwnie uduchowiony przyjmuję stereotypy fałszywej duchowości, że oto, Grzesiu, ukochaj szczęście twojej ukochanej, która teraz zachciała następnego dosłownie dnia po złudzeniach, które ci podała, że już powróciłeś do domu, że jednak kolejnego dnia się rozmyśla i mówi ci, że teraz ma ochotę spełniać się z młodym mężczyzną, że jednak jesteś <laughs> staruszkiem. A ja mówię, że to jest iluzja. Być może ty spotykałeś kolejne doświadczenia, dlatego dzielę się głęboko swoimi postrzeganiami, swoimi doświadczeniami. Jakkolwiek je uogólniam, to one są prawdą. One są prawdą o wielkim przebudzeniu, jakie następuje, i dzielę się nimi głęboko, nie dlatego, żeby kogokolwiek potępiać, bo jednak w tym wszystkim kryje się świadomość bogini. Tak, na ten moment przybyła do mnie w pełni wężyca, bo ja stworzyłem taką kobietę, zniszczyłem boginię, nie dostrzegałem, że nie ma tutaj całkowicie bogini, że wibracja Lilith to wibracja demoniczna, że to jest okrutna, narcystyczna wibracja śmierci. I to taki świat stworzyłem i to do mnie przybyło, a kiedy ja aprobowałem to, nimfomanię, złudny seksapil jako szczyty rozkoszy, tak wpadłem jak śliwka w kompot. Dlatego <laughs> potrzebowałem tego oczyszczenia i mojej podróży po <laughs> Ziemi Świętej, po prawdziwej Matce, po Europie. I tak podążam do domu, wiedząc, że kiedy tam dotrę, odejdzie demon śmierci, który jawił się tu kobietą, a powraca prawdziwa kobieta życia, bo ona powraca we mnie. To jest jedyna kobieta. Ona jest we mnie, jest w pełni zespolona ze mną, jest moim cudownym wyobrażeniem. Dlatego <laughs> znika demon, który poszukiwał kolejnych ofiar, który mienił się pozorem szczęśliwości, opętując innych, żywiąc się energetyką dzieci, które skradał po to, aby ściągać energię od innych, jakoby demon tak bardzo dba o dzieci. A on je skradał. On je skradał wibracji czystej. Mienił się matką, choć wiedział, było to zauważalne, że to jest matka śmierci. Ale taką matkę stworzyłem. Taka matka powstała jako złudzenie świata, jako demon śmierci. Taka matka powstała tylko w świecie mroku. A to nie jest nasz świat. Ja temu światu oddałem swoje serce. Przyjąłem złudzenia zamiast miłości. Dewiacyjne spełnienie z demonem nie jest miłością i to miałem zauważyć w doświadczeniu, o którym mówię, w którym <laughs> wolnij siebie, że potępiam tu kogokolwiek, że kogokolwiek oceniam, bo są to jednak kody ludzkiego świata. Są to pułapki. Nie mów o tym, nie osądzaj nikogo, że <clears throat> my nie potrzebujemy się uczyć. A to są jednak doświadczenia, których mamy w pełni wyciągnąć wnioski. Dlatego w szczerości serca, w pełnym spojrzeniu na wszystko, obnażam wszystko, obnażam całą prawdę o świecie, w którym się pojawiłem i mówię, że mój świat to jest świat miłości i że on jest zupełnie inny niż świat, który widzisz oczyma człowieka. Teraz łączę w sobie widzenie człowieka. To jest widzenie Boga. To jest widzenie Syna Światła, bo ja przywracam sobie serce. Serce to miłość. Ja te serce oddałem dla świata szatana, Jahwe, Antychrysta i Persefony, która była tego wyrażeniem, a ona ma powrócić jako córka ziemi i ma przyjąć siebie.
jako boginię, jako cud doskonałości. Dlatego znika nakładka, która się <laughs> nałożyła, <laughs> która hmm, jako demon ciemności skontaktował się ze mną, abym pomógł jej dosłownie zabić partnerkę <laughs> upatrzonego mężczyzny, którego demonica upatrzyła sobie jako ofiarę, jako oblubieńca i tak obnażyła siebie. To naprawdę nakładka śmierci, która została nałożona na kobietę, znika z tego świata. Odchodzi, bo odchodzi we mnie. To we mnie była <laughs> dewiacyjna kobieta, dewiacyjne jej postrzeganie. To we mnie było nieoczyszczone, pornograficzne zobaczenie kobiety. Yy, <clears throat> prostytucyjne jej postrzeganie. Dlatego to tylko w sobie, w mojej czystej świadomości Syna Ziemi, Syna Matki, Syna Miłości, oczyszczam tak wibrację mężczyzny we mnie, jak i wibrację bogini. Ta bogini jest piękna. Dlatego <laughs> nie ma już szans, że moje serce zaprzedam do <laughs> pokochania iluzji, do pokochania fałszu, do pokochania prostytutki, do pokochania kobiety <laughs> zaszczepionej, wytatuowanej, wypełnionej bot- botoksem, do kobiety przeklinającej życie, do kobiety opętanej seksem, do kobiety <laughs> zboczonej, nimfomanki. Taką wibrację kobiety oczyszczam w sobie, dlatego jej nie spotykam. Dlatego dziękuję każdej wibracji kobiety, którą spotykałem, bo każda ta kobieta pokazała mi prawdę o mnie samym. To we mnie była taka kobieta, dlatego taką spotykałem i <clears throat> te spotykania Były efektem mego pięknego przeobrażania się, mego budzenia się, mego oczyszczenia. Dlatego kobietę, którą teraz widzę, widzę jako piękną, jako czystą, jako dziewiczą, jako tę, która jest prawdą, która ma niezwykle piękną seksualność, erudycję, cielesność. Cała jest pięknem, ale ja już nie pożądam jej przez <laughs> penisa, przez <laughs> demona, przez <laughs> orgazm człowieka, bo to był jednak fałszywy świat. Taką seksualność oczyszczam w sobie, dlatego znika we mnie żądza. I za to, kobieto ziemi, przepraszam ciebie. Proszę o głębokie wybaczenie wszystkich krzywd, które ci uczyniłem, bo wybaczyłem to też sobie. Wybaczyłem <laughs> tobie wszystko to, czym mnie skrzywdziłaś, bo naprawdę tym wszystkim mi pomogłaś, niosłaś tę pomoc. W ten sposób przeobrażam demoniczny świat. Wiem, że to był świat demonów, ale to ja taki niskowibracyjny świat stworzyłem. Dlatego cały ten demoniczny świat przeobrażam w sobie cudowną, cudowną miłością budzącego się Syna Ziemi, który kroczy poprzez ziemię, który powraca, wokół którego dosłownie dzieją się cuda, bo ja jestem cudem, bo Ty jesteś cudem, bo jesteś tą samą piękną miłością. Kocham Cię.